W piątek na Kępińskim Rynku miała miejsce kolejna odsłona muzycznego lata. Na scenie zaprezentowali się młodzi artyści, którzy brali udział w warsztatach interpretacji piosenki prowadzonych przez Jarosława Wasika. Zaraz potem odbyła się plenerowa projekcja filmu Frida. Warsztaty interpretacji piosenki w Kępińskim Ośrodku Kultury trwały przez kilka dni wakacji. Prowadził je Jarosław Wasik, piosenkarz i autor tekstów, laureat wielu festiwali, przeglądów i konkursów wokalnych.
Najbardziej zdolne dzieci są w małych miastach, w maleńkich miasteczkach, nie w Warszawie, nie w Krakowie. Znaczy jak obserwuję, to najzdolniejsze dzieci są właśnie w tych średnich i małych miastach. Tym dzieciom się chce po prostu i to było widać na tych warsztatach.
Uczestnicy warsztatów po rozśpiewaniu, ćwiczeniach oddechowych i dykcyjnych uczyli się interpretacji piosenki, ruchu scenicznego, pracy z mikrofonem.
Pracowaliśmy nad tekstem. Zrobiłem z nimi taką porządną interpretację tekstu, bo na to często nie ma czasu. W szkole nawet nie ma czasu na to, a ja uważam, że wokaliści to dobrze jednak jak wiedzą, o czym śpiewają, więc zrobiliśmy jedną taką porządną interpretację tekstu piosenki. No i pracowaliśmy już na konkretnych utworach, bowiem najważniejszy to był koncert.
Dodał Jarosław Wasik, który poprowadził warsztaty na zaproszenie Kępińskiego Ośrodka Kultury.
Głównie właśnie z myślą o młodzieży, która ma, nie ukrywajmy, mniejszy dostęp do różnego rodzaju ośrodków artystycznych, zorganizowaliśmy te warsztaty interpretacji piosenki. Bardzo się cieszę, że Jarek Wasik, który w tej chwili oprócz tego, że jest piosenkarzem, to jeszcze pełni funkcję dyrektora Muzeum Polskiej Piosenki w swoich rozlicznych zajęciach, znalazł czas na to, żeby tutaj przyjechać, popracować z młodzieżą.
Efektem warsztatów był piątkowy koncert finałowy, po którym na olbrzymim kinowym ekranie wyświetlano film Frida. Kępno jest jednym z 19 miast w Wielkopolsce, do których zawitał w tym roku poznański festiwal Transatlantyk. Widzowie mogli zasiąść na prawdziwie wakacyjnej, bo składającej się z plażowych leżaków widowni i wspólnie zanurzyć w nurt filmowej sztuki wysokich lotów. Frida jest bowiem filmem docenionym i wielokrotnie nagradzanym, nominowanym do 4 Oscarów, z czego zdobył 2 statuetki. W tym roku mobilne kino Skody, jedna z najbardziej lubianych festiwalowych sekcji, po raz kolejny odwiedza wielkopolskich widzów w ich miastach.